Dziękujemy Pani za opiekę.
Dziękujemy Pani za to, że była taka wyrozumiała.
Dziękujemy za wycieczki do Niemiec.
Dziękujemy za wychowanie.
I za dobre rady.
Dziękujemy za miłe spędzone lata.
Dziękujemy Pani za anielską cierpliwość i za to, że była Pani dla nas jak matka.
Dziękujemy za obronę naszej klasy, tak jak oni bronią swojego szałasu.
Dziękujemy za wycieczki. Już?
I za to, że nas pani pilnowała do 4 rano.
Za wprowadzenie nas w świat dorosłości.
Przepraszamy, że byliśmy nieguskami.
Życzymy jak najwięcej radości z życia.
Życzymy, żeby kolejni wychowankowie byli tak wspaniali jak my.
Zdrowia, szczęścia, pomyślności.
Życzliwości od innych ludzi.
Życzymy sukcesu w pracy zawodowej.
Kochamy cię, Krystynko!
Jeszcze... Dziku! Gdzie stąd wszyscy? Możesz mówić.
Co mi powiedzieć?
To leci. Idiota, bo to wypadnie.
Nagrywam.
Weź ty cwele.
Oni się bujają na łódce.
Norbert!